Cześć, w tym filmie chciałem pokazać, jak udostępnić internet z telefonu komórkowego z siecią, przepraszam, z systemem Android. Ja tu mam wersję Androida 5. W innych wersjach jest podobnie. Więc wchodzimy w aplikację, następnie w ustawienia. I tutaj jest router Wi-Fi i router. Wchodzimy w router Wi-Fi, jest wyłączony. Tutaj jest taki przełącznik, przełączamy go w prawo. On informuje, że spowoduje wyłączenie sieci Wi-Fi, czyli ten telefon już nie będzie się łączył za pomocą sieci Wi-Fi z internetem. Będzie mógł wykorzystać tylko kartę GSM. Jest włączony. Tu już jest wszystko. Mam tu napisane na dole połącz się z siecią. Tu jest moja nazwa sieci i tu jest ona powtórzona. Wprowadzając, to jest hasło, które mam w tym momencie ustawione w sieci, czyli hasło testowe jako hasło. Gdybym chciał coś zmienić, wchodzę tu w więcej i konfiguruj funkcję routera. Tu mogę zmienić nazwę sieci i hasło. Wyświetl hasło, pokaż opcje zaawansowane. Tutaj nie będę może w szczegóły wchodził, to jest tylko wybór kanału. Ale nie będę wchodził, skąd to się bierze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Do usłyszenia.